Witam Państwa serdecznie na konferencji Prawa i Sprawiedliwości. W konferencji bierze udział dwóch kandydatów, którzy znaleźli się na listach Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu. Inowrocławianin pan Edmund Mikołajczak oraz mieszkaniec in-, no, powiatu inowrocławskiego, konkretnie z Janikowa, pan Wojciech Niemczyk. Yy, może krótko przedstawię, kim są nasi kandydaci, chociaż przedstawiać by pewnie ich nie trzeba było. Zacznę od pana Edmunda Mikołajczaka, historyk, regionalista, emerytowany nauczyciel w seminarium markowickim i w liceum imienia Jana Kasprowicza, wychowawca kilku pokoleń uczniów, w tym wielu olimpijczyków. Od czterdziestu lat dba o popularyzowanie dziejów ziemi kujawskiej i umacnianie tożsamości narodowej i regionalnej, yy, między innymi poprzez pieczę nad miejskimi pa-, yy, miejskimi nad miejscami pamięci narodowej, organizuje sesje naukowe, wystawy, y, u-, różne, y, y, inne przedsięwzięcia, między innymi, y, jest współautorem, organizatorem albo autorem plenerowych misteriów Męki Pańskiej, rekonstrukcji wyzwolenia Inowrocławia przez powstańców wielkopolskich oraz dziesięciu edycji Zaduszek Kujawskich. Jest autorem blisko stu publikacji naukowych i popularno-naukowych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku był jednym z organizatorów N S Z Z Solidarność Oświaty i Wychowania na Kujawach Zachodnich. Po roku osiemdziesiątym dziewiątym był dwukrotnie obdarzony zaufaniem przez mieszkańców miasta i wybrany na radnego Rady Miejskiej Inowrocławia. Yy, Do dzisiaj pozostaje aktywnym członkiem Polskiego Towarzystwa Historycznego, Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego, Klubu Inteligencji Katolickiej, Stowa-, Stowarzyszenia Wychowanków Gimnazjum Pierwszego Liceum Jana Kasprowicza. Odznaczony przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego Złotym Krzyżem Zasługi za głoszenie prawdziwej historii w okresie stanu wojennego. Jest honorowym obywatelem Maryi Niepokalanej oraz honorowym obywa-, obywatelem miasta Inowrocławia, wyróżniony Doboszem Powstania Wielkopolskiego oraz nagrodą ku chwale przyznaną przez prymasa Józefa Glempa. I drugi nasz kandydat, Wojciech Niemczyk, aktualnie doktorant na Wydziale Nauk Ekonomicznych i Zarządzania Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Współpracował z wieloma firmami w regionie i w Polsce w charakterze analityka i konsultanta. Nigdy nie angażował się w politykę, po raz pierwszy zadebiutował w wyborach samorządowych w dwa tysiące czternastym roku do Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, zdobywając ponad tysiąc głosów. Więc jak Państwo widzą, są to osoby nieprzypadkowe, które znalazły się na naszych listach. Są to osoby wykształcone, specjaliści w danych dziedzinach, doświadczeni i to doświadczenie zdobyte, e, w pracy zawodowej chcą wykorzystać właśnie w ławach sejmowych. Teraz proszę o zabranie głosu pana Edmunda Mikołajczaka.
Dzisiaj może tylko ogólnie, bo chciałbym już wstępnie zaprosić też Państwa może w przyszłych tygodniach na takie, nazwijmy to specjalistyczne konwencje, by przedstawić swój program. Oczywiście on nie odbiega od programu e, PiSu, ale w przypadku uzyskania mandatu chciałbym się skoncentrować na paru rzeczach, które są mi bliskie i na których się trochę znam. Myślę o oświacie, o kształtowaniu pamięci i tożsamości narodowej, o kulturze. Także te rzeczy szczegółowo chciałbym przedstawić przy innych okazjach. Dzisiaj tylko rzeczywiście jest taka wstępna prezentacja. Każdy wybór, każdy start, każdy start to jest wielka decyzja. Proszę wierzyć, że nie, to nie są jakieś puste słowa. Żeby się podjąć kandydowania, to trzeba być przygotowanym na wszystko. <laughs> Trzeba być przede wszystkim przygotowanym na ciężką pracę. Ja długo zastanawiałem się nad tym i powiedziałem też posłowi Tomaszowi Latosowi, który proponował mi ten start, że ja nie boję się porażki, bo ona jest naturalna. Większość przegra przecież ze startujących. Ja się boję zwycięstwa. Czy podołam wtedy? Mogę tylko obiecać, że zrobię wszystko, aby tak się stało. Jestem daleki od jakichś szczegółowych obietnic, bo można by dzisiaj na przykład powiedzieć, że miasto potrzebuje obok obwodnicy jakieś połączenie też na wysokim poziomie z drogą szybkiego ruchu lub z autostradą. Tego, tego nie mamy. Ale mogę tylko powiedzieć, że będę czynił starania. Nie mogę powiedzieć, czy to się uda, bo bym tutaj mocno, mocno przesadził. Będę starał się godzić sprawy ogólnopaństwowe. Przecież poseł Rzeczypospolitej musi patrzeć na wszystko z góry, ale jednocześnie zdawać sobie sprawę chcę i będę z tego, że jestem też posłem ziemi kujawskiej. Nie samego Inowrocławia, ale właśnie podkreślam ziemi kujawskiej, tak mi bliskiej, która powinna stanowić pewną większą niż dzisiaj całość. I walka o tę tożsamość kujawską i o integrowanie mieszkańców jest też chyba jednym z zadań posła. Pogodzenie więc tych ról ogólnopaństwowej i regionalnej jest trudne, ale myślę, że konieczne i możliwe. To tyle tak Dla wstępu.
Dziękuję bardzo i nasz drugi kandydat Wojciech Niemczyk.
Bardzo dziękuję. Jestem zaszczycony, że mogę spotkać się tutaj w tym gronie z Państwem. Dziękuję również za obecność Pani Magdzie, Panu Edmundowi. Słowem komentarza, znaczy pod tym względem jestem zaszczycony, że siadam przy tym samym stole z moim dawnym e, nauczycielem z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Jana Kasprowicza. I, i na pewno to jest takie doświadczenie, które zostanie ze mną na bardzo długo.
Był dobrym uczniem.
Dziękuję bardzo. <laughs> Był świetnym nauczycielem, bardzo dynamiczny, świetny człowiek. To, to jeżeli chodzi o mój komentarz, i to się nie zmieni mimo tej, no nie ukrywajmy, skromnej rywalizacji wyborczej, która również odbywa się nie tylko między kandydatami różnych partii, ale również wewnątrz wspólnej listy. Też mamy do czynienia z pewnego rodzaju taką przyjacielską rywalizacją. Jeżeli chodzi o to, co ja zamierzam wnieść jako wartość dodaną do tych wyborów parlamentarnych, to na wstępie może serdecznie podziękuję za, za to wsparcie, które wyrazili mieszkańcy powiatu inowrocławskiego i głównie mieszkańcy mojej rodzinnej miejscowości, pięknego Janikowa. To wsparcie było, no, uważam, spektakularne z tego względu, że jak na debiutanta ten wynik ponad tysiąca głosów jest, uważam, dosyć dobrym wynikiem. I z tego miejsca chciałem serdecznie za to podziękować i za zaufanie również Prawa i Sprawiedliwości w tym, aby zaproszono mnie na listy i w tym, abym mógł pewną wartość wygenerować nie tylko dla Prawa i Sprawiedliwości, ale również dla naszego kraju. Jeżeli chodzi o to, na czym zamierzam się skupić w pracy potencjalnie parlamentarnej, oczywiście wszystko w rękach wyborców, to nie ukrywam, że takim punktem zbornym będzie gospodarka. Wszyscy oczywiście zachwycamy się tym i słusznie, że nasz region się rozwija. Budowana jest obwodnica Inowrocławia, aktualnie finalizowany jest remont dworca kolejowego, rozwijana jest infrastruktura drogowa, pewne inwestycje są wykonywane również w sektorze ochrony zdrowia. Natomiast w moim odczuciu wszyscy zapominamy o tym, skąd na to bierzemy pieniądze. I bez rozwoju gospodarczego tego regionu, tego rodzaju inwestycje i jeszcze inne, o których teraz nawet nie myślimy, nie byłyby możliwe. W potencjalnej pracy jako parlamentarzysta będę skupiał się na rozwoju miejsc pracy w regionie, na rozwoju przedsiębiorczości, na stabilizacji warunków legislacyjnych dla przedsiębiorców działających tutaj w regionie, na tym, żeby ludzie stąd mogli podjąć pracę i otrzymać satysfakcjonujące wynagrodzenie.